Hejka, z tej strony Enka, to jest druga część filmu opowiadającego o mojej traumatycznej cesarce. No, zabrali mnie, można powiedzieć, że wprost pod prysznica. Pokąpałam się i usłyszałam, że już muszę jechać.
Dziękuję wszystkim moim wspierającym. Pełną wersję historii, tak ze wszystkimi szczegółami, których tu niestety nie mogę powiedzieć i nie chcę i nie jestem gotowa, ale dla wspierających dodam taką pełną wersję. Więc proszę, dołączcie do wspierania, bo jako samotna mama to ciężko mi. No chyba że ktoś ma ofertę pracy zdalnej, to proszę pisać.
Nie wiedziałam, że jadę docelowo na operację, tylko myślałam, że będą jakieś przygotowania. I założyli mi koszulę i pojechałam na blok. W ogóle zszokowana, że nie zdążyłam nawet nikomu powiedzieć, nikt mnie nie podtrzymywał na duchu. No, czułam się totalnie osamotniona. Telefon musiałam oddać. Pytałam się personelu tego już tam na bloku operacyjnym, czy mogłam sobie włączyć medytację, chociaż na słuchawkach. No, usłyszałam odpowiedź, że nie. Okej, w porządku, takie są procedury. Przyszedł anestezjolog. Mimo że informacje były już podane dzień wcześniej, zaczął mi się wypytywać, czego nie mogę brać. Powiedziałam, że byłam uzależniona, bo uważam, że powinien to wiedzieć. Zadecydowali, że dostanę znieczulenie podpajęczynówkowe i zewnątrzoponowe. Dwa znieczulenia w kręgosłup, które miały na celu odciąć czucie w dolnych partiach ciała. Te emocje, co mi towarzyszyły, to ja nie jestem w stanie tego oddać teraz słowami, bo wiele rzeczy również nie pamiętam. Mam wymazane z pamięci, no taka reakcja stresowa. Wiem tylko, że miałam się zwinąć w kłębek i lekarz zrobił nakłucie, akurat no, nakłucie było za pierwszym razem, ale wyżej miałam też ten cewnik zewnątrzoponowy, ten blok, przez który miałam mieć podawane środki przeciwbólowe inne niż te, od których byłam uzależniona. Oczywiście znieczulili mi przed wkłuciem się w kręgosłup, skoro nie mogę mieć słuchawek, no bo zrozumiałam, tak sobie sama to tłumaczam, może zakłócają jakieś na sali operacyjnej urządzenia. I poprosiłam tylko, żebym dostała informację, jakie leki dostaję. Bo ja po prostu miałam fobię, że dostanę coś zawierającego opioidy. I prosiłam tylko tą panią położną, żeby mnie złapała za rękę. To było za trudne. Po prostu ta znieczulica, ten brak empatii, to jak ja wtedy się trzęsłam i słyszałam tylko, że proszę się uspokoić. Byłam znieczulona już później, bo to kilka minut trwało. Czy ja czuję od pasa w dół? No nie czułam, ale bałam się. Bałam się, że coś może pójść nie tak, że jednak mi podali te leki, bo ten stosunek był bardzo lekceważący. Nie wiem, czy dlatego, że jestem osobą, która brała środki psychoaktywne. Nikt mnie nie określał per, ćpu, junkie. Nikt nie mówił do mnie w ten sposób. Nie, nie, nie.
Nie usłyszałam takich epitetów na swój temat. Nawet mi nie odpowiedziała, jaki jest powód, że mnie nie weźmie za tą rękę. Przecież trzymały mnie, jak lekarz się wkuwał. Więc nie było to powodem, że ja się na przykład ruszę. I ten ruch spowoduje zmianę pozycji i na przykład igła się jakoś wykręci. Ale to, że lekarz się nie wkuje, straszenie mnie, to nie było problemu z tym. I ja bardzo miło się do nich odzywałam. Nie miałam żadnych roszczeń. Nie wyobrażam sobie, jak wygląda poród naturalny z takim nastawieniem personelu medycznego. Z całą pewnością mogę stwierdzić, że jeśli miałabym taką możliwość zadzwonić do mojej mamy, zadzwonić do moich koleżanek, byłoby dużo łatwiej mi. Ja czekałam na dziecko i ja też się stresowałam o jego zdrowie. Nie wiem, ile sam ten zabieg trwał, bo nie miałam aż poczucia czasu. 20 minut, 30, nie wiem. Ja tylko w stresie, żeby wszystko się udało, żeby nie był zaplątany w jakieś pępowinę, żeby wszystko było z nim dobrze. Znaczy z nim, no z dzieckiem, bo nie znałam płci, nie chciałam znać płci z takich też moich osobistych powodów, ale również nasze babcie nie znały, prababcie nie znały. Kobiety mogły rodzić tak. I czemu nie ja? I jeszcze doktor nie wyciągnął go. Takie miałam uczucie, bo czułam to szarpanie i tak dalej. I słyszę takie łe, takie łe, takie łe, z taką dekadencją, z taką melancholią, z taką wrażliwością, z takim po prostu jestem inny niż wszyscy. I te dzieci, które się tak drą, łe, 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 tak prostacko. <laughs> W tym łe, w tym było słychać wszystko. Tam było słychać wrażliwość, tam było słychać spokój, tam było słychać wyważenie, takt, kulturę, nonkonformizm, inność, bunt, nonszalancję, arogancję. No po prostu wszystko tam było w tym łe. Miłość, ale taką miłość po mojemu będzie. Bo jestem Maksiu niepokonany. Jak moja mama Enka niezwyciężona. Jestem wszystkim. Tego łe to nigdy nie zapomnę i będę mu opowiadać, jak doktor jeszcze ci nie wyciągnął, jeszcze w brzuchu łe robiłeś. Bo to było takie stłumione. Nie wiem, ja przynajmniej to tak odczuwam, że Maksiu jeszcze z brzucha się da. I takie mi, mi później jeszcze to było. Więc ja do niego mówię, moje łe, znowu się drze moje łe i moje mimi. <laughs> Maksiu skarb. I słuchajcie, byłam przygotowana na dziewczynkę, na córkę. Doktor wyciąga, pomachał mi tam <laughs> jego przyrodzeniem przed oczami. Ma pani syna. Co? Miała być Helena Amina, ja mam syna.
Oczywiście żartuję, no to było takie dla mnie zaskoczenie. Ale nie żałuję, że mam synka. Bardzo się cieszę i teraz tak myślę, nie chciałabym dziewczynki. Nie chciałabym, żeby to była córka. Nie chciałabym, żeby to był w ogóle kto inny, inne dziecko. I tak położyli mi go tu przy buzi. Ja go tak dotknęłam, pocałowałam. No co, wzruszam się. To moje łe, to był cały mój świat. I to mi, i to mi, i to mi. No i teraz jest najfajniejszym, najcudowniejszym dzieckiem na świecie. Dla mnie jest wszystkim. Te moje dwa koraliki tak na mnie spojrzały. Cześć, matka! <laughs> No i ja wiedziałam, to moje, na zawsze, kochane. Taki cały mój świat. Także idę teraz ten mój świat obejrzeć, czy śpi spokojnie. Z czego jestem dumna? Bo oprócz tych negatywów, smutku, samotności, zdołowania, sama mama, <laughs> ja tak mówię, sama mama, samodzielna mama, pojawił się błąd. Błąd w sztuczce medycznej. Ten cewnik, który miałam umocowany w plecach, przyklejona była tutaj rurka przy sercu. No, była taka rurka włożona po prostu w kręgosłup. No to jest ten cewnik, przez to są podawane leki przeciwbólowe, ponieważ to znieczulenie, które jest podawane przed operacją, no ono trwa 2-3 godziny. Później powoli zaczynasz odzyskiwać czucie w nogach i po 8 około godzinach no starają się panie pielęgniarki cię pionizować. U mnie wyglądało to tak, że była ta akcja, z którą opisywałam z Morfififi i pani przyszła. Co to jest? Zapytałam. Morfififi. Wyrwałam rękę. Ktoś tam mi pisał w komentarzu, że są sytuacje, że jednak trzeba wziąć te opio, nawet jeśli się było w przeszłości w uzależnieniu. Tak, jeśli są sytuacje, które naprawdę tego wymagają. I słyszałam też takie opinie, że mogę raz wziąć. Dla mnie to jest tak. Ja znam osoby uzależnione od alko i niestety to jest tak, że napije się kieliszek i wraca do picia. I wiem, że osoby, które będę kontrolowanie zażywać coś tam, substancję jakąś. A tylko raz sobie wezmę, czy od czasu do czasu. Nie. To jest raz, później jest od czasu do czasu, a później jest aktywne uzależnienie I totalne dno. I ja jeszcze zapytałam lekarza w trakcie operacji, po już tym znieczuleniu: panie doktorze, a co ja dostanę? Ja tylko proszę o nazwę leku. Metamizol. Ta-da-da-dam. Czyli jako jedyna w szpitalu, gdzie dziewczyny standardowo po cesarce na ten ból, który się pojawia, gdy znieczulenie przestaje działać, dostają opio. Czy fenta, czy morfififi, czy inne, bo jeszcze mnie pytali, czy oksy na przykład mogę. A ja mówię, ludzie, ja nie mogę żadnych opio. I gdy te dziewczyny już tam na sali dostawały morfi, leżały, te pompy szły, one w ogóle od rzeczy mówiły, zaspane. A ja, gdy zaczęło puszczać mnie to znieczulenie, niesamowity, okropny ból, chyba takiego jeszcze nie czułam. Pytałam czata GPT, żeby mi to wyliczył i powiedział mi czat, <laughs> że mój ból to było 7, 7, 8, a w niektórych momentach mogło być 9 na 10, podczas gdy inne pacjentki to ból około 3, 4 na 10. I jestem z siebie niesamowicie dumna, że ja na pyralginie, bo ja już w pewnych momentach myślałam, ja nie dam rady, ja już nie wytrzymam. Ja już nie wytrzymam tego po prostu bólu, ja już nie wytrzymam tego bólu połączonego z rozwaloną psychiką, z tą sytuacją, z tą samotnością, z tym, co ja mam dalej robić. Przyjaciółki daleko, rodzina daleko, co ja mam dalej robić? Mam to moje łe, piękne Mimi, tego Maksiunia najukochańszego na świecie. Co ja mam dalej robić? No, ja Majki nie dostałam, no ale wszystkie mają być pionizowane, no to Enka też. No i pionizuję Enkę. I Enka na tej pyralginie i tym paracetamolu i darła mi japę, to mi raz ketonal dali. Ten ketonal chyba dostałam tylko tu. Albo pyralginę, już naprawdę, no byłam tak w takim szoku, taka zdruzgotana byłam, że ja po prostu nie pamiętam na ten moment. I pani mnie pionizuje. Staram się wstać, próbuję, ból niesamowity. I po prostu zrobiłam sobie czary mary moje, technikę relaksacyjną, medytację i starałam się po prostu skoncentrować na czymś innym, nie czuć tego bólu, ale to przebijało. I jednak w pewnym sensie to sobie w głowie przynajmniej zblokowałam. Już nie będę tutaj opowiadać krok po kroku, ale udało mi się wstać. Pani powiedziała, że mogę sobie już siąść. Ja wstałam i chodziłam.
Ale jest rzecz, która do tej pory mnie dręczy. Czwartego dnia, trzeciego, czwartego dnia już jogę robiłam. Pani doktor mnie tam, co pani robi? No nie wolno, bo pani szwy pozrywa. Nie zerwałam, żyję, nie polecam, nie róbcie, tak? Nie miałam baby bluesa, nie mogłam sobie na to pozwolić. Ale wstałam i chodziłam i jestem z tego dumna. I ja szybciej i sprawniej działałam, chodziłam, dzwoniłam, kombinowałam, załatwiałam, żeby mój Maksiu był bezpieczny, miał stabilność, żebym nie miała czarnej dziury w głowie, co ja mam teraz robić. I żeby moje dziecko nie odczuwało mojego stresu, chociaż on i tak to odczuł. I mimo tej traumy jestem niezwyciężona. I mam poczucie własnej wartości. Mega, mega, mega. Byłam prywatnie u neurologa, bo Maksiu miał zleconą konsultację. Wszystko wyszło dobrze. No troszkę ma asymetrię ułożeniową, ale to jest taka tendencja tylko. Stan jego zdrowia jest okej i to jest dla mnie największą nagrodą za to całe cierpienie, męczarnię, gehennę, którą przeszłam tam. Nie wiem, jak długo jeszcze mnie to będzie bolało. Dostałam lek z grupy NLPZ, niesteroidowych leków przeciwzapalnych. Mam zaleconą wizytę u neurologa ze sobą, z tym kręgosłupem. Naprawdę mi jest ciężko. Mimo że nakładam maskę, śmieję się, rzucam sarkazmami, ironizuję, ale w tym momencie, kiedy ja to robię, siedzę. Gdy ja mam przejść, to ja już 500 metrów, ja już jestem dyntka. Śmieję się, po co mam zrobić? Będę się użalać nad sobą. No to się trochę się dzisiaj poużalałam. Mam tylko jedno w głowie, nie poddam się. Jedyna, która była bez przeciwbólówek, o takich shitach na ból głowy. Ta pani Kara z wysokim progiem bólu. To jestem ja. Cytuję. I również mam problem z tym, że w wypisie moim widnieje uzależniona od środków narko. I ja to będę chciała o korektę, prosiła o korektę wypisu, ponieważ ja nie jestem w aktywnym uzależnieniu, a z tego, co konsultowałam się z lekarzem, to takie coś pisze się, jeśli ktoś jest w aktywnym uzależnieniu. I powinno być napisane w fazie remisji. Czy w przeszłości. Na drugim wypisie napisane jest matka w przeszłości uzależniona. Wszędzie trzeba pokazywać wypis. Pójdę do lekarza z małym wypis pokazać. I co to taka, nie wiem, kara jakaś? Że ja byłam tam spanikowana, zdezorientowana, zdezorganizowana, chaotyczna, bo miałam sytuację, jaką miałam, a nie będę każdemu pleciugować. I wielki problem, wizyta była tam różnych Ja wiem, instytucji pomocowych, jak to nazwać, bo ja nie miałam adresu zamieszkania do podania im, tylko miałam adres zameldowania stałego u rodziców w domu, bo mam u rodziców w domu zameldowanie, mój własny dom. Pani psycholog za to, która mnie tam odwiedziła, bo wnioskowałam o panią psycholog, bardzo mi pomogła, nakierowała mnie, doszłam z nią do sedna i zadecydowałam w tamtym momencie najlepiej, jak mogłam. Podjęłam najlepszą decyzję. I to, co powiedziała, porzutuję to, opiekuję się jednym dzieckiem, moim dzieckiem, małym dzieckiem. Kocham je i daję radę sama. Daję radę i jestem szczęśliwa, jestem dumna, boli mnie, cierpię, niesamowicie cierpię fizycznie, ale psychicznie nie cierpię już. Pytałam, co mi się dzieje, że mnie te plecy tak bolą, czemu ja mam tą rurkę tutaj. Lekarz, a bo tu będą te leki podawane i no to musi na razie zostać pierwszego dnia po cesarce. Więc ja myślę, no nie wiem, może to jakoś skroplówki czy coś, no ja nie miałam w ogóle takiej świadomości, bo byłam po prostu w takim stresie, w takich nerwach. Jeden lekarz myślał, że te leki są podawane. I cewnik był do momentu, aż idąc po prostu zgięta w pół, powiedziałam do pielęgniarki, ona zawołała anestezjolog, a anestezjolog, a czemu ma pani ten cewnik? No z innego oddziału. A ja mówię, no miały być jakieś leki podawane. Te leki w ogóle mi nie były podane ani razu. Zapomnieli, że mam cewnik. I ta pani doktor jeszcze taka w ogóle, taka konsternacja. I, no, przepraszam, no już tu pani wyjmie, no widocznie ktoś tutaj jakieś niedopatrzenie było. Za to niedopatrzenie prawdopodobnie doszło do uszkodzenia struktur nerwowych. Zespół popunkcyjny miałam, czyli wylewanie płynu mózgowo-rdzeniowego, niesamowite bóle głowy, okropne bóle pleców, że ja muszę co chwilę teraz siadać i zarówno ten bok, i właśnie cały kręgosłup, zwłaszcza te bóle karku tutaj. Nic nie mogę zrobić, ja mam skoliozę i najgorzej jest, jak ja po prostu idę. Mam dosyć długą drogę do sklepu. Do lekarza, no to w ogóle 3 kilometry. Nie mam prawa jazdy, to jest ten problem. Nie ma tutaj też takiego połączenia w miejscu, gdzie jestem, jeśli chodzi o komunikację miejską. No przesurvival. Wszędzie daleko. Koszmar. Koszmar, jeśli chodzi o pokonywanie tych odległości na nogach. To jest koszmar.
To jest dla mnie po prostu taka walka, że myślę sobie wtedy tylko jedno. Dałam radę wyjść z uzależnienia od opio, twardych narko. Dałam radę. Jestem niezwyciężona. To co, ból pleców mnie rozwali? Ale ten ból jest, powiem wam, jeszcze gorszy od tego skręta wielomiesięcznego, tego głodu abstynencyjnego, który przeżywam. Więc trzymajcie za mnie kciuki. Bardzo dziękuję Marcie, która zaproponowała, że może mnie podwieźć tutaj do Biedronki, bo tak to 3 kilometry dymała z siatami. Także mogę powiedzieć, przeszłam cesarkę na żywca. To znaczy, po cesarce byłam na żywca, bez przeciwbólowych leków. I taki daję tytuł. I jako że w mojej dokumentacji medycznej, czyli wypisie ze szpitala, moim i także Maksia, źle oznaczono mój status uzależnienia, czyli nie napisane jest w przeszłości w stanie remisji. Będę składała, wnioskowała o sprostowanie tych danych, ponieważ jest to bardzo stygmatyzujące i dla mnie, i dla mojego dziecka.
Jeśli doceniasz moją twórczość, postaw mi kawę, daj łapkę w górę i komentarz dla zasięgów.
Nie dajcie się stygmatyzować, walczcie o swoje prawa i też apeluję do personelu. Nie stygmatyzujcie nas, bo to, że my kiedyś byłyśmy uzależnione, a jesteśmy w innym momencie swojego życia, to jest tylko powód do gratulacji, a przynajmniej do traktowania nas jak człowieka, jak kobietę, jak matkę, a nie jak śmiecia, który nie zasługuje nawet, aby go potrzymać za rękę. Hejka, hejka, mówiła Enka.